Cześć, a dzisiaj kolejne nagranie z serii o silnikach. Tym razem porozmawiamy o jednostce Mazda dwa trzy M Z R. To jest silnik, który zasłynął przede wszystkim z modeli samochodów takich jak Mazda M P V, Ford Maverick czy Mazda Tribute. Jednostka o bardzo bogatej historii. To jest silnik, który produkowany był od dwa tysiące pierwszego roku, a zatem jak sami widzicie, trochę lat już upłynęło od początkowych wersji tego silnika. Znajdziecie go w różnych wariantach mocy od stu czterdziestu jeden koni mechanicznych nawet do dwustu sześćdziesięciu koni mechanicznych w wersji z turbosprężarką, która to dość fajnie wykorzystywana była zwłaszcza w wersjach sportowych. Jeżeli chodzi natomiast o konstrukcję jednostki, no to to jest silnik z rozrządem na łańcuchu, z układem czterocylindrowym, szesnaście zaworów, do tego również wtrysk wielopunktowy. Dodatkowo w jednostce swoje zastosowanie znalazł również system zmiennych faz rozrządu. Dodatkowo warto też wiedzieć, że silnik bardzo dobrze sprawdzał się w wersji z instalacją L P G, co na pewno może być bardzo dobrą informacją dla co po niektórych osób. Jeżeli chodzi o zalety jednostki, no to tutaj przede wszystkim warto wskazać bardzo wytrzymałą i trwałą konstrukcję, która rzeczywiście była dość mocno chwalona przez użytkowników i kierowców. Oprócz tego takimi cechami charakterystycznymi tej jednostki była także stosunkowo niska awaryjność, chociaż oczywiście mogły przytrafić się pewne pojedyncze usterki, o czym zresztą sobie zaraz powiemy. W kwestii zalet z pewnością nie można pominąć także znakomitej dynamiki, jaką ta jednostka oferuje, a zatem jeżeli jesteście fanami bardzo dynamicznej jazdy, no i lubicie mieć po prostu frajdę z prowadzenia, no to z pewnością ten silnik może okazać się dla Was bardzo ciekawym wyborem, zwłaszcza w tej wersji z turbosprężarką i mocą do dwustu sześćdziesięciu koni mechanicznych. Natomiast oczywiście jest to też jednostka, która posiada pewne wady czy kwestie, na które warto zwrócić uwagę przed zakupem. Taką, myślę, bardzo istotną sprawą są kwestie dotyczące kosztów serwisowych. Pamiętajcie, że to jest jednostka, która już ma swoje lata. Bardzo często znajduje się ona również w dość mocno wyeksploatowanych samochodach, dlatego należy pamiętać o tym, że koszty serwisu czy części mogą w tym przypadku być rzeczywiście dość drogie. Do tego też sporo osób w kwestii tego silnika zgłaszało problemy dotyczące dość dużego spalania oleju, dlatego warto z pewnością kontrolować jego stan, no i też pamiętać o jego regularnych wymianach. Dobrze jest to robić z około dziesięć tysięcy przejechanych kilometrów lub jeżeli ktoś jeździ rzadziej, no to przynajmniej raz w roku wykonać sobie taką wymianę. Do tego to jest też silnik, tak jak wspomniałem, o sporej mocy i dość dużej pojemności, dlatego też nie powinno Was dziwić to, że spalanie w przypadku tej jednostki będzie dość wysokie, przeważnie gdzieś tam w okolicach kilkunastu litrów na sto kilometrów w trybie mieszanym. No i oczywiście wartości dotyczące samego spalania mogą się nieco różnić w zależności od tego, czy częściej jeździcie w mieście, czy na trasach. No a w kwestii potencjalnych problemów czy ewentualnych usterek z pewnością dobrze jest się przyjrzeć poszczególnym elementom tego silnika przed zakupem. Przede wszystkim zwróćcie uwagę na elektrykę, ponieważ sporo osób zgłaszało problemy dotyczące właśnie tej konkretnej kwestii. Polecam też dokładnie zweryfikować stan osprzętu.
No i w sytuacji, kiedy macie do czynienia z samochodem, w którym ten silnik ma dość spory przebieg, no to dobrze jest zweryfikować sobie stan rozrządu i upewnić się, że w najbliższym czasie nie będzie on wymagał wymiany. A zatem jak sam widzisz, silnik Mazda dwa trzy to bardzo ciekawa opcja na rynku, oferująca dość sporo zalet, natomiast nie należy zapominać o tym, że posiada ona również pewne wady, o których wspomniałem wcześniej. A zatem tak już nieco podsumowując ten silnik, jednostka o znakomitych osiągach, dobrej dynamice, ciekawej konstrukcji, sporej elastyczności i przyzwoitej kulturze pracy. Jeżeli zatem poszukujecie w jednostce właśnie tych konkretnych cech, to być może będzie to wybór odpowiedni również i dla Was. Tak to się prezentuje w kwestii silnika Mazdy dwa trzy M Z R. Ja też standardowo jestem ciekaw Twoich przemyśleń na ten temat. Daj znać w komentarzu, co Ty sądzisz o tej jednostce. Zachęcam Cię także do subskrypcji, do zostawienia polubienia pod filmem, jeśli ten materiał okazał się dla Ciebie przydatny. No i pamiętaj także o interesujących linkach, które znajdziesz w opisie tego filmu. A póki co to wszystko, do zobaczenia.